Dzień dobry. Jaka piękna dziewczyna i mamusia, pani Larysa Kuprianowa.
Tak. Tak. Ja jestem Rosjanka czysta, bo ja nie znam nawet języka ukraińskiego.
Mhm.
Bo nie znam jego.
A ten pani ukochany mąż, który umarł.
Już umarł. Wszystkie męże pomierali.
Ile miała pani mężów?
Troje.
Czyli mamusia Larysa spotkała na swojej drodze trzy miłości, w tym pani
Moje...
Czwarty.
ojca.
To on jest już czwarty.
To czwarty.
On jest czwarty.
To Larysa kochliwa. A to jest pani córeczka Angelika.
Ojca.
Na dodatek czytam Kleopatra.
Tak.
Tak jest.
To mamusia Larysa wymyśliła taki.
Tak, moja mamusia Larysa mi wymyśliła drugie imię.
To mamusia poetka chyba.
Tak, właśnie chciała, żebym była bogini, tak? <laughs> Egiptu.
No. Angelika jest, jakby to określić?
Bezpaństwowcem.
Bezpaństwowcem. Mnie tu jakby mnie nie było.
Ona jest nikim.
Ona jest nikim?
Ona nie jest nikim. Nie istnieje po prostu. Jest powietrzem.
Jestem bezpaństwowa i nie mam właśnie obywatelstwa polskiego.
Tak.
Tak samo jak i moje dzieci nie mają. Tak.
Świadectwo Chrztu Świętego Andżelika Muranowicz, bardzo ładne nazwisko.
Tak, mam. Tak.
Gdzie ten tata, czyli pani ojciec?
Kania.
Tak, mieszka w Michrowie, nie mam z nim kontaktu.
A tu w Michał.
Ja nie chcę go do tej pory znać, tak on się mną nie interesował i tak jednym słowem to mam przez niego wszystkie te problemy, tak, z dokumentami.
Nie chciał przyznać się do dziecka.
Nie chciał mi dać nazwiska.
Robiła matka DNA badanie i udowodniła, że pani jest urodzona z Polaka, co dawało pani tytuł do obywatelstwa tym samym.
Tak, 99%. Tak.
Pani się odbijała jak od ściany.
Ja, tak, jak piłeczka.
Jak ptach.
Pojechałam do Pniew, to mnie wysłali do Grójca. Z Grójca wysłali mnie na Marszałkowską. Pojechałam na Marszałkowską.
Ale po co? Do urzędu.
Tak, do urzędu, żeby...
Cudzoziemców, do spraw cudzoziemców.
Tak, żebym właśnie złożyła dokumenty i napisała pismo do naszego wojewody. Więc tak zrobiłam, napisałam. Wojewoda mi dał odmowę. Z tego powodu, że mój ojciec dopiero po 5 latach dał mi nazwisko swoje.
Dzieci są pani też bezpaństwowcami.
Tak, tak, tak samo.
Pani jest panną nikt.
Tak, ja jestem panną nikt.
Taki był film, Panna Nikt.
Tak, ja jestem panną nikt.
Przez tą Angeliku to mnie włosy wypadły wszystkie.
Tak?
Tak, bo ja miała swoje blond włosy, miała wszystko, miała już.
Piękne włosy pani miała, blond.
A 25 lat ja nie mam włosów przez Angeliku, przez ten stres porodowy.
Pani włosów biedna nie ma, tak?
Nie mam, nie mam. Ten nastraszył mnie, żeby ja nie chodziła, nie podawała alimenty, bo on mi powiedział, że mnie zabije. No i to po 5 latach, tak,
Że zabije ojciec Angeliki?
tak, no postraszył mnie, żeby ja nie podawała na alimenty.
Tak.
I 5, nie, i nie.
I pani nie podała nigdy o alimenty? Czego wy żyjecie?
<laughs> No, mama pracuje.